No i po przemowie uświadamiającej nagle... Właśnie, tak, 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 tak. Luźno, luźno, nie trzymajcie na plecy. Domyślić, lewa do tyłu. Naturalnie, naturalnie z rytmem. Ono ciągnie do góry. Nie odbijacie się do przodu, tylko do góry. Do góry, do góry. Ręce pomagają. Za szybko, to jest za szybki rytm. O, dobrze. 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 Mocny. Ręk, głowa patrzy za ręką. Całe. Nie, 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 nie. Gdzie?